Dzień dobry, witam wszystkich. Gospodarstwo Pasieczne Piotr Łyskawiński. Dzisiaj hodowla matek pszczelich, część druga. W poprzedniej części izolowaliśmy matki reprodukcyjne, które nam składały jajeczki na, na ramce. Po trzech dniach te jajeczka już na pewno z tych jajeczek wykluły się larwy. Dzisiaj będą larwy gotowe do przekładania. Lecz zanim zabierzemy się za samo przekładanie larw, w poprzednich, wcześniej przygotowałem sobie tutaj tak zwane starter. Już tłumaczę, jak takie coś przygotować i w jakim celu ten starter jest tutaj. Starter to nic innego jak rodzinka bądź odkład osierocone. Nie może być po prostu matki w takiej rodzince. W tym przypadku jest to taki mały od-, odkład. Posłuży nam on nam po to, aby wystartować z, z nasze larwy, z naszych larw, żeby wystartowały mateczniki. Mateczniki trafią do tego startera na dwadzieścia cztery godziny i te larwy, które zostaną podlane mleczkiem, yy, wybierzemy najładniejsze i będą przełożone zaś do rodziny wychowującej, do silnej rodziny wychowującej z matką. Ale tutaj w tym starterze matki mieć nie możemy, ponieważ pszczoły nie będą chciały nam budować mateczników. Ja ten starter zrobiłem w taki sposób, że przełożyłem tutaj tylko czerw kryty, później jeszcze, y, przeglądałem go, żeby usunąć mateczniki, ponieważ jak będziemy mieli mateczniki, to pszczoły też niechętnie będą chciały nam tutaj startować z larwami. Jak widzimy, tu jest dużo młodej pszczoły, która się wygryzła z tego czerwiu. Ten starter jeszcze się wzmocni, gdy będziemy tutaj dokładać ramki z czerwiem krytym. W całym cyklu, w całym procesie hodowli przez pewien okres czasu, wiadomo, będzie trzeba go wzmacniać, ponieważ tu matka nie czerwi i będzie trzeba tutaj dokładać tych pszczół, tych ramek z czerwiem. Ja zanim przełożę larwy, robię tutaj coś takiego. Rozsunę te rameczki i zostawię taką wolną przestrzeń pomiędzy nimi. Tu są ramki z czerwiem dwie, tu są dwie ramki z czerwiem, tu powiedzmy na środku będzie, y, nasze miejsce, gdzie włożymy listewkę z naszymi larwami. Teraz to zakryjemy. Dzisiaj jest dosyć chłodno. Pogoda nie sprzyja hodowli matek, ale już czas te matki hodować, bo za chwilę będą potrzebne. Więc dlatego robimy to w miarę szybko, sprawnie, żeby nie wyziębiać. No dobrze, teraz idziemy do naszej rodziny reprodukcyjnej. Tutaj, gdzie mieliśmy zaizolowaną matkę. Ja w swoim systemie hodowli matkę izoluję na trzy dni i czwartego dnia przeizolowuję ją na kolejną ramkę, ponieważ u siebie robię hodowlę co trzy dni.
Jest chłodno, pszczoły są niezadowolone na pewno z tego, że im tutaj zaglądamy. Tutaj jest ramka, na której była zaizolowana matka. No teraz matka jest już na innej ramce, ale tu jest, są nasze larwy, które będziemy przekładać. Ja teraz strząsam te pszczoły i szybko z tą rameczką idę do ciepłego pomieszczenia, żeby sobie na spokojnie przełożyć. Jak widzimy, na plastrze są larwy i te larwy teraz będziemy przekładać do miseczek. Jesteśmy w ciepłym pomieszczeniu, więc nie musimy się tutaj obawiać o jakieś wychłodzenie. Po prostu trzeba się też w miarę z tym uwijać, przełożyć te larwy i ramkę z powrotem oddać do ula, a larwy poddać do, do startera. Ja używam łyżeczki chińskiej do przekładania larw. Moim zdaniem jest to technika najłatwiejsza. Larwę należy podebrać z mleczkiem, na którym ona leży, i są różne techniki przekładania. Jedni przekładają na wodę, inni na mleczko, na miód. Ja przekładam na sucho, na to mleczko, którym podlana jest larwa. Wybieram sobie larwy największe, najładniejsze, te, które są najbardziej podlane. I tak przekładamy larwy do miseczek. Przełożone larwy do miseczek matecznikowych poddajemy do startera. Ja przekładam zawsze trzydzieści sztuk, z czego wybieram zaś dwadzieścia najładniej podlanych i wystartowanych. Bezmateczny odkład, tak zwany starter, będzie na tych larwach chciał budować mateczniki. Po dwudziestu czterech godzinach yy, wybrane mateczniki trafią do rodziny wychowującej i to już będzie wtedy rodzina wychowująca z matką. Silna rodzina wychowująca z matką. Mateczniki będą wychowane między czerwiem otwartym w rodzinie wychowującej, ale to będzie już w części trzeciej. Na tą chwilę to wszystko. Jeżeli będą jakieś pytania, to proszę pisać lub dzwonić. Dziękuję.